Szanowni Państwo, do czego można wykorzystać padok? Oczywiście padok jest to miejsce, w którym przebywają konie. Jako prepersi żeśmy wykorzystali to w sposób następujący. Przesunęliśmy konie troszeczkę wyżej, a z padoku zrobiliśmy, można powiedzieć, może nie szkółkę, ale intensywną produkcję kabaczków, dyni, cukinii, patisonów, pomidorów. Wielu z Was powie, jak to z padoku. Oczywiście na padoku jest dużo nawozu, czyli azotu. Tak wygląda nasza intensywna plantacja, która wysokością dochodzi już do półtora metra, bo padok ma półtora metra. Więc proszę teraz zobaczyć, jak można wykorzystać padok i jak można produkować, jak wspomniałem, dynie, cukinie, patisony, kabaczki i pomidory. Rośnie wszystko tak intensywnie, że nie można po prostu oderwać oczu. Owoce się już zawiązały, bo sprawdzamy i drugi filmik zrobię z końcowego efektu. To znaczy o wielkości będziemy mówić i o wadze. Podejrzewam, że niektóra dynia, chociażby dynia olbrzymia, osiągnie wagę do dwustu kilogramów, co jest stuprocentowym zabezpieczeniem dla naszej małej osady prepersów. Także tak wygląda padok obsiany warzywami typu, którego wymieniłem. Wielu Was się zastanawia, no przecież to będzie za dużo azotu. Otóż dyniowate pobierają tyle, ile potrzebują. Nie wezmą więcej, wezmą tyle, ile potrzebuje i będzie to wszystko intensywnie rosło. Zresztą widzicie sami. U góry widzicie folię rozwieszoną nad naszą mini plantacją. Do czego ta folia służy? Otóż ta folia służy celu odstraszenia jaszczębi, które z przyjemnością polują na nasze stado kur. A folia po prostu odstrasza. Ale to tak na marginesie. Tu raczej oglądamy to, czego nie zobaczycie nawet we własnych ogrodach czy ogródkach. Intensywność i zieleń naszych warzyw jest po prostu zniewalająca. Dziękuję.